Cześć, to ja Olek. Dzisiaj gramy w Minecraft Survival i to będzie Minecraft Survival i to będzie sezon drugi. Tak! Będziemy sobie grać jeszcze raz w nowym świecie, ale tym razem na komputerze. Zdecydowałam to zrobić, bo... Czekajcie, przyciszę trochę. Dobra, no bo na telefonie albo na tablecie, albo w ogóle. No na tablecie nagrywałam te, te sezon pierwszy, tylko ten źle się nagrywa, bo nie ma za bardzo tam dobrych programów, ale na komputerze są lepsze, dlatego będę nowy sezon robić i zrobię to. Zapiszmy sobie Survival se, sezon dwa. Trudny na przetrwaniu. Może być normalny poziom. Tak. A co to mapa początkowa? Nie wiem. A, dobra, może być. Czekaj. Tak, normalny. Jeszcze to nie jest. Dobra. Okej, tym razem nie będzie Keep Inventory, dlatego, bo ten... No bo wtedy jak mam coś takiego, Keep Inventory albo koordynaty włączone, no to wtedy nie mogę osiągnięć zdobywać, a tym razem chcę osiągnięcie zdobywać, to dlatego to robię. No to teraz... I czekajcie, tutaj jest jakiś ten, tu jest Evoker, a tu Vindicator jest, to są te Pillagers. Tylko że trochę dziwne to, no bo to oni są w takich tych raids? Takich raids? No i to dziwne. O, jest wioska! Tak. Okej, idziemy do wioski, zobaczmy, co tam jest. Uuu, super się trafiło. Tak, na sam początek wioskę znaleźć? To bardzo szczęście jest. Okej. No i są nowe designs. Czekajcie, czy to jest... Tak, bo, bo się przestraszyłem, że to może być zombie village, bo takie tam. Ale nie, bo chyba tam nie byłoby drzwi w ogóle wtedy. W wios- zombie wioskach. Okej. To już mamy od razu na sam początek mamy już e, dużo fajnych rzeczy.
Dobra. O, jeszcze jak widzicie mam nowego skina. Taki, taka dynia jest z tym krawatem. To już przed Halloween no to założyłem, ale mi się spodobał, to jeszcze mam, chociaż już Halloween się skończyło. Tylko nie miałam szansy wam to pokazać tym przed Halloween, albo na Halloween, albo coś takiego. Okej. Sprawdźmy jakieś jeszcze inne domy. Weźmy też ten, ten dzwonek, bo może się przydać. Nie wiem, czy na pewno się przyda, ale tak w razie czego biorę. Okej, jest tu coś. Bo szukam jakichś tych użytecznych rzeczy mogą być jakieś. Okej, tu jakieś, tu jest jedzenie, dobra. Nie, nie, kwiatek niepotrzebny za bardzo. O tak. Okej, mamy jedzenie i to dobrze, bo to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy na pierwsze kilka dni. I gdzie idzie ten golem? Nie, mnie nie atakuje chyba. Nie, bo nie uderzyłem villagera żadnego. No bo one tylko cię atakują, jak uderzasz. Jak ten, jak kradniesz im rzeczy, to ci nic nie zrobi. Ten golem. To fajnie, bo, ta, bo jakbym nie mógł tego robić, no to raczej by... Właściwie to wiecie co? Łóżko też sobie wezmę. Przy, na pewno się przyda. Ale mam nadzieję, że nadal wystarczy łóżek. Nie jestem pewny. Dla villagerców, dla wieśniaków. Okej, jest tutaj, są te, ale już mam żelazną zbroję, to nie wiem. Albo to wezmę, to wezmę. Oni pracują tu. A, on pracuje. Fajnie. Okej, posadźmy te drzewa. No i teraz zacznę ścinać drzewo. Okej. Super się nam na początek trafiło. Zazwyczaj to nie mam tyle szczęścia. I to bardzo dobrze jest.
Dobra, poszukam teraz może więcej żelaza, żebym mógł zrobić więcej tych narzędzi żelaznych. No i potem trochę patyczków na rzeczy różnych. No i też może trochę węgla, żebym przetopił i pochodnie zrobił i sobie może domek z jakiś pierwszy zrobimy. Okej. Okej, teraz owce raczej mają szczęście, bo nie muszę ich zabijać, jak zazwyczaj. Okej, teraz będę mógł chociaż pochodnie robić. To jest dobrze. No i tak. Właściwie położę tutaj, żeby było widać, ile mam tych surowców. I żelazo też chcę wiedzieć, ile mam. Żebym był pewny, że mam dość. Okej. Okay. Jeszcze tu nie, dobra, już mam to wszystko. Nie, jest tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, bo będzie jeszcze sześć patyków potrzebował, żeby zrobić. Ok, pochodnie, narzędzia wszystkie, oprócz kilofa i motyki, bo nie za bardzo jeszcze potrzebne do motyka. Może później będzie, ale na razie nie. Okej. I to fajna dość jaskinia, może tam diamenty będą. To byłoby super. Wyobraźcie sobie, że to będą diamenty i będę mógł wykopać, bo już mam żelazny kilo. To w pierwszym odcinku diament znaleźć to coś bardzo niesamowitego. No w Hermitcraft, no to tam, tam Mumbo Jumbo zazwyczaj taki youtuber znajdzie w pierwszym odcinku diamenty. No, albo na niektórych sezonach to nawet w zerowym. Ale, ale tam on robi dużo kutów, ale próbuję robić, nie kutować nic, żeby zobaczyć i zobaczyć, czy tak też się uda. Bo ten, tak. Okej. Słyszę jakiegoś zombiaka. Dobra. Okej. Tak. I wiecie co? Oszczędzać. Chcę, chcę trochę poszczędzać pochodni. O, żelazo, nie zauważyłem wcześniej. Dlatego... Okej, jest zombie, jest zombie, zombie. Okej, przestraszyło mnie trochę. Okej.
Myślę, że to dobry pomysł oszczędzać pochodnie, no bo wtedy, no to... Bo wtedy, no to akurat nie będziesz musiał ty tracić ich. No to akurat taka eksplanacja to jest oczywista dość. Okej, jeszcze tam pójdźmy i potem jak będzie dead end, to... Okay. Słyszałem szkieleta. Okej. Dobra, no to kopiemy żelazko. Pająka słyszę też. Okej, kopmy po prostu. Tak. Dobra. Wracam, wracam. Tak, jeden tylko. O, jeszcze tu jest. To dużo żelaza znalazłem już. To cieszę się bardzo. Wow! Tak dużo? Uuu, zazwyczaj nie znajduję tyle tak, w takim szybkim czasie. Tylko może być noc, bo już dziesięć minut nagrywam. Ale nie, bo dopiero chyba stworzył się świat na dwóch minutach nagrywania. Chyba. No to może jest już... Może słońce... No to chyba już słońce zachodzi. No to teraz idę budować jakiś domek albo coś takiego. Okej, idę budować domek. Tak. Dobra, mamy też złoto, żelazo i węgiel. To dobrze. No i już słońce zachodzi. Jeszcze nie jest ciemno, ale zachodzi słońce już. Dobra, chlebem kopię. Na razie nie mam siekiery. Czekajcie. Zapomniałem o czymś ważnym. Ten, potrzebuję jeszcze piec zrobić. Dobra, kopmy te drzewo i zróbmy pierwszy domek. O tak. Dobra, to kilka drzew sobie wykopię i zacznę budować. Nie będzie musiał, nie będzie taki, aż taki elegancki po prostu domek. Żeby przetrwało, to chodzi. Ale potem mogę sobie próbować.
Ten, coś lepszego zrobić. O nie, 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 już jest ciemno. A! Okej, okej. Szybko, szybko, muszę, muszę szybko budować. Dobra, to jest dobre miejsce. Albo mogę też w domku Wilgersów, nie pomyślałam o tym, ale... Ale sobie zbuduję tak, w razie czego. Albo nie, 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 pójdę do Wilgersów, bo mogę nie zdążyć. Dobra, idę. I tam pójdę spać w moim łóżku. Szybko, szybko. Albo mogę po prostu od razu łóżko na ziemię położyć i tam usnąć. Ale, ale też ten. No on śpi tam. A czekaj, mogę już spać? Tak, mogę, to dobrze. Dobra. Okej, jeszcze. Wiem, że był punkt odradzania, ale chcę teraz, bo, ale chcę w moim domu mieć łóżko. A więc dlatego tak zrobiłem. Dlatego tak postanowiłem zrobić. No, bo w domu. A i tak blisko mam punkt odradzania. Tylko nie wiem, czy to dwa razy powiedziałem. Powiedziałem to dwa razy, nie wiem. Okej, budujmy domek. No tak. Taki malutki na razie. Później ulepszę sobie. Ale na razie może taki być chyba. Dobra, budujemy. Oj. Okej, jeszcze więcej drewna potrzebuję. A więc chyba dobrze, że w jakimś domu tamtym poszłem spać, bo tak to bym... Skończyło się drewno, nie mógłbym... Nie mógłbym ten... dokończyć domu i by potwór cię zaatakował i bym umarł. To byłoby źle. Ale nie wiem, czy bym um... nie wiem, czy bym umarł właściwie. No bo mam to zbroję całą. To właśnie to o tym nie jestem pewny.
A więc tak. I jeszcze dobry pomysł chyba jest taki, żeby farmy mieć. A tego, bo żeby można było sprzedawać te, te nasiona i szmaragdy kupywać i za szmaragdy różne tam rzeczy jeszcze. To byłoby dobrze, żebym farmę zrobił, ale na razie to nie ma czasu za bardzo. To może po prostu będę brać te rzeczy od wieśniaków. Ków, pól. Będę z pól wieśniaków brać te rzeczy ich i będę je sprzedawać, ale to trochę te, to trochę, no nie tak, nie na sto procent, ale, ale to trochę można ten, to powiedzieć, że to kradzież, ale to Minecraft i nie ma takich zasad, to, to, to sobie robię co chcę. I tutaj nie ma zasad, to tylko jedyna zasada jest, żeby nie uderzać wieśniaków, bo wtedy golem cię zaatakuje. No możesz to zrobić jak chcesz, ale ten, ale potem będziesz musiał walczyć z golemem, albo uciec. Bo kiedyś grałem w Minecrafta na, na przetrwaniu, ale nie nagrywałem. No i uderzyłem wieśniaka przypadkiem. No i golem po mnie szedł i ja musiał uciec i łódkę zrobić i na zupełnie inną wyspę uciekłem. Uciekłem na inną wyspę. To dlatego lepiej nie uderzać wieśniaków. Moim zdaniem. Patrzcie, jaki mały dom. Okej, wykopię to. Dobra. Teraz podłogę robimy. Albo nie, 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 wiecie co? Albo nie, nie, nieważne już. Chciałem z kamienia trochę podłogę, ale jednak nie, nie mam dość. No i tak chyba lepiej wygląda, dobra. No to weźmy nasz stół rzemieślniczy i zróbmy trochę tych potrzebnych rzeczy. Drzwi, skrzynia, piec. O tak. Dobra. Okej. Tak i tak i tak. Dobra. To na razie wystarczy na pierwszy domek. Dość dobrze wyszło. Jak na pierwszy odcinek to jest dość dobrze. I... O, fajny ten dzwon jest.
Dobra, gdzie połóżmy? Połóżmy tutaj, to może być, tylko nie wiem, czy mogą tak używać go ten wieśniaki, ale jak tak, to, ale mogą to zrobić, ale nawet jak mogą, to nie wiem, czy po prostu go użyją, kiedy chcą, czy musi coś być, bo może musi być jakiś raid albo coś, ale to po prostu fajny jest dzwonek do mojego domu. Tylko że trochę głośno, to jest jedyny problem. Okej, to się przetopi teraz żelazo. Okej, dumny jestem jak na pierwszy odcinek, to i dość dobrze jest. Dość dobrze zrobione na razie. Okej. No i teraz schowajmy trochę tam rzeczy. A właściwie to zatrzymam patyki na razie. I tutaj zrobimy też miejsce na narzędzia. Dobra. Miecz. Siekiera. I łopata. No i chyba będzie tak, tak, będzie wystarczy, żebym pełną zbroję zrobił. No to dzisiaj to chcę zrobić. Już niepotrzebne nam są te nogawice, to robimy jeszcze jedenaście, potrzebujemy szesnaście, to jeszcze ten pięć zostaje, to super. Poczekam teraz, jak się przytopi. No i jak to się przytopi już, to zakończę odcinek i będę mieć zbroję pełną, że no w pierwszym odcinku super strasznie, wow. I jeszcze jak w trakcie czekania, aż to się to stopi, to spróbujmy sprzedać ten trochę tych do wieśniaków, spróbujmy sprzedać różne rzeczy. Co ty chcesz? Kartki chcesz, dobra. Chyba to farmer musi być. Okej, dobra, far... farmer jest jakiś tu. Z farmerem handlować. Tutaj biegają tam. O, jest farmer, jest farmer. Okej, marchewki. Co to jest?
A nie, do mnie nie idzie, dobra. To są te, te. Beetroot, że, czekaj, jak to się nazywa? Buraki, buraki. Dlatego i do jedze- dla jedzenia też będzie dobra farma. Nie, na razie nie widzę żadnych mojego pola z marchewkami niestety. To, że będę musiał sam posadzić, tylko nie wiem skąd wezmę. Jak tam nie ma marchewki. Będę musiał jeszcze gdzieś indziej znaleźć. Dobra, chodźmy do tego domu. Mam nadzieję, jest już gotowy. A, jeszcze się robi. Ale już wystarczy na resztę zbroi. Tak, no, nogawice, buty, jest. Tak, tak, tak. Bu, bum, bum. Ha! Jestem cały gotowy. Mam pełne rzeczy. To tak. O, coś jaka jest. Dobra, jest. Tak! No to mam nadzieję, że wam się podobało. No to... Um, da się tym, czekajcie, myślałem, że da się blokować mieczem. Da się? A nie, bo są tarcze, szkoda. Jeszcze na Bedrock Edition to też nie da. No to... Kiedy będzie noc? Pa!